Halo, halo, widzę, witam bardzo serdecznie, słuchajcie, z tej strony Zakrzak i mamy dzisiaj dwudziestego piątego maja oraz oczywiście, jak to robię codziennie, widzę, pokażę wam nowy sklep Fortnite, ale jeszcze za tym chciałem tylko powiedzieć o tym, że jak y, jesteście nowi na kanale, bądź go nie subskrybujecie, to widzę, możecie zejść tam niżej, walnąć subika, bo lecimy po osiemdziesiąt tysięcy, więc kopla, jak nie masz suba, zostaw suba, będzie mega spoko. Y, oraz oczywiście dodam, widzę, typowo doznaj, jak to robię codziennie na odcinku, dziesięć osób, które mnie zaprosiły tutaj do listy, więc widzę, jeśli ktoś z was chce mieć się w znajomych, no to po prostu mnie zaprosi, ja przyjmuję, a później na przykład gramy sobie gierki y, jakieś na streamie i jest całkiem spoko. Dobra, widzę, myślę, że nie ma co przedłużać, lecimy na sklep. W ogóle powodzenia wszystkim, co piszą y, egzamin dzisiaj, bo wiem, że piszecie. Dobra, widzę, patrzymy sklepik. Yy, jeżeli chcecie, możecie użyć kodu ZAKRZAKYT oczywiście w sklepie. Bardzo wam dziękuję wszystkim wspierającym, wielkie pozdro. I patrzymy, co dzisiaj mamy, widzę, a mamy, no, powrót wielu rzeczy. Yy, mianowicie, po pierwsze mamy Izabellę, widzę, jest druga w nocy i yy, głos mi wysiada, więc jakąś dziwną chrypę mam, ale to nieważne. Yy, tak, mamy Izabellę, yy, czyli skina takiej, nie wiem, ten skin mi przypomina taką uczennicę szkolną, nie? Tak trochę, taki, taki ma właśnie e, ficik, ale ogólnie to jest mega spoko, nie? Jakby mamy tu taką książkę, dzięki której możemy e, zmieniać style podczas meczu. Myślę, że jest to mega e, taka ciekawa rzecz i na pewno mało skinów ją ma. E, no i tutaj e, emotka wygląda właśnie w taki sposób, taka, taka księga, o, budzik dzwoni mi, <laughs> pozdrawiam budzik. E, taka księga, widzowie. No i taki skinek nakłada na siebie kaptur, więc mega git. E, idąc dalej, kilof, laska mistrza astrologii. Tutaj oczywiście te e, gwiazdozbiory jakieś są, widzowie, mm, dokładnie tak, na tym kilofie. E, mamy powrót Agzo, czyli tutaj stworka takiego, e, stworka koszykarza, nie? Coś takiego właśnie. Tutaj mamy różne warianty do Agzo, ogon, bez ogona, niebieski, czerwony, do wyboru, do koloru oraz oczywiście kosz na plecy, bądź zamiana na taki właśnie jakiś taki skubany prostokąt, coś takiego. E, idąc dalej, mamy Brynę, widzowie, z jej mega ładną pelerynką, mm, czyli koralowy kaptur, która jest przeźroczysta, jest mega fajnie latająca, sami zobaczcie, bardzo mega pelerynka, mi się mega podoba. Idąc dalej, widzę Toporolo, Toporolotl, yy, dokładnie tak, yy, dwa style za pięćset fałdolców yy, oraz yy, trójząb lazurytowy również za pięćset fałdolców. Dobra, idąc dalej, mamy powrót takich fioletowych rzeczy, tutaj kostka, Kevin, burza i tak dalej. Po pierwsze widzę mroczny komando Triceratops, oczywiście dwa style, pierwszy, drugi. Po drugie, yy, mroczny Rex, również tutaj yy, mroczny dinozaur, tylko że nie Triceratops, tylko Rex. Yy, oraz widzę, mamy kilofy, kości dinozaura, również yy, takie kostkowe, prawda? Yy, dalej, huragan, czyli taki król burzy w sklepie. Yy, błyskawica, czyli Taka pani, która jest, nie wiem, szybsza od burzy czy coś, ale fajny ma strój na pewno. W ogóle kupiłem tego skina od razu, jak wyszedł do sklepu, taka ciekawostka. E, idąc dalej, widzę Oko Burzy za tysiąc dwieście V-dolców, e, Turbulencji za pięćset oraz Burzowy Błysk za tysiąc dwieście. Dalej mamy Trinity z oddziału, czyli skina, który jest taki, no raczej przepocony. On ma dwa style, pomarańcz oraz taki róż. Właśnie tak to wygląda. W ogóle dzisiaj mega dużo rzeczy jest w sklepie, widzę naprawdę dużo, więc trzeba szybko lecieć. Idąc dalej, zamaskowany cień za tysiąc pięćset V-dolców, taki ninja, widzę, taki ninja. Yy, w ogóle czemu widać taką szyję? Pewnie dlatego, że mam niskie ustawienia, a nie wysokie, tak mi się wydaje. Dalej, gwiezdna różdżka za osiemset V-dolców. Yy, powrót, powrót różdżki, widzowie, tutaj. Mm, spoko, naprawdę spoko. Myślę, że różdżkę lubi dużo osób. Dalej, balonówka, czyli skórka do broni. Walka z cieniem, czyli no po prostu walka z cieniem. Yy, oraz nieustające dabowanie. Mm. Tą emotkę można tańczyć w lobby przez jakieś dwanaście godzin, czy coś takiego tam, z tego co pamiętam. W sensie tańczyć ją i ona się naprawdę, no, kończy dopiero po iluś tam godzinach. Jak ktoś wie, o czym mówię, napiszcie w komentarzu. Dalej, mamy oczywiście dalej skin z zestawu koniec transmisji z ich e, kilofem oraz plecakiem, które widzieliśmy już wczoraj, widzowie. Skiny N B A z jednej tutaj strony, pyk, yy, emotkę N B A, widzowie, pakiecik na plecy N B A, zestawy skinów, to co wszystko mamy już właśnie yy, przez kilka dni w sklepie. Dalej mamy Bestię, mamy Batmana zero oraz Kobietę Kod zero. Pakiety, widzę, się nie zmieniły jej zestawy. Jeżeli tutaj myślicie o ekipie nowej, no to będzie, słuchajcie, ona już od czerwca, więc w sumie bardzo niedługo, nie? Bo za tydzień czerwiec. No i co, widzę, to na tyle w tym sklepie. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Jeżeli chcecie, możecie użyć kodu ZAKRZAKYT, zostawcie suba, łapkę w górę, wpadajcie na Discord, Insta, linki w opisie. A ja się z wami żegnam, widzowie, życzę wam miłego wtorku. Trzymajcie się, elo elo, bye bye, cześć, cześć, siemaneczko widzę, hejka, hejka.